Nie lubisz mnie? Cóż, wolałabym rozmawiać z posągiem.
Lux, czyli jedna z postaci, którą Riot chyba kocha nieco bardziej. Ma sporo lore, całkiem często dostaje rzeczy poza gameplayowe, na przykład komiks, na przykład cinematiki, czy przede wszystkim dostaje masę skinów, co denerwuje całkiem pokaźną liczbę graczy. Skoro wszędzie pełno Luxi, dziś powrócimy do niej i rozszerzymy jedną kwestię z Cinematica Warriors. A mianowicie odpowiemy sobie na pytanie, jak Lux poznała Galio i dlaczego ich relacja daje nam wiele informacji i przede wszystkim dlaczego jest tak wyjątkowa w lore League of Legends. Na wstępie napomknę tylko, że partnerem dzisiejszego materiału jest Gaminate. Mówiąc krótko, suplement diety dla graczy, który poprawia koncentrację i działa bardzo długo. Link na dole w opisie, można sobie sprawdzić, a teraz przejdźmy do materiału. Jak to chyba było najkrótsze wspomnienie o współpracy w moim życiu. W teraźniejszości League of Legends Lux ma dwadzieścia jeden lat, lecz dziś cofniemy się z wydarzeniami o aż osiem. Wtedy to właśnie Luxanna była dziewczyną starającą się opanować swoją moc. I od młodych lat wszyscy widzieli ją jako pozytywną, młodą demacjankę, zawsze uśmiechniętą i wesołą, wszak tak nawet znamy ją również z gry czy z większości prezentacji, które daje nam Riot Games. Pewnego dnia niestety tak nie było. Otóż już za młodu, od wielu lat Lux miała problemy z opanowaniem swojej mocy, na długo przed tym jak spotkała Sylasa. Niestety zaczęło jej to utrudniać życie, bo podczas zajęć z taktyki polowej nagle jej magia wymknęła się spod kontroli, zaczęła odczuwać prawie żar żyjący własnym życiem. Oczywiście chodziło o jej moc związaną ze światłem. Starała się ją stłumić, ale niestety nie dało się tego zrobić akurat w tym przypadku, dlatego szybko wstała i wyszła z klasy. Bohaterka szła ulicą, bojąc się, że strażnicy coś mogą zauważyć, wiedziała, jaki jest stosunek do magii w Królestwie Demacjańskim. Szła przez miasto z trudem, powstrzymując łzy i nie patrząc na przechodniów. Wyszła, znalazła zalesiony zakątek, wyjęła czystą chustkę i zaczęła płakać. Lux wiedziała, że jeżeli zostanie na lekcji, to nie stłumi swoich mocy. Musiała odejść w zacisze i się uspokoić. Głównie bała się dwóch rzeczy. Po pierwsze zhańbienia rodziny, bo jej wysoko postawiony ród poniekąd nie bardzo mógł sobie wizerunkowo pozwolić na posiadanie czarodziejki. Czy ładniej mówiąc, członek rodziny Crownguardów nie mógł po prostu być czarodziejem czy czarodziejką, także tam listów z Hogwartu na pewno nie było. A po drugie bała się tak zwanych tłumicieli, czyli ludzi z zakonu łowców magów, którego tłumaczyć nazwy raczej nie muszę. Była to na pewno jedna z najbrutalniejszych organizacji w Demacji. Często nie tylko łapali oni magicznie uzdolnionych, ale torturowali ich czy zamykali w więzieniach.
Nawet mówiłem wam o tym w jednym z odcinków z hardkorowych ciekawostek, że przeprowadzali na Sylasie eksperymenty, aby znaleźć jego magiczny organ. Wróćmy jednak do Lux, bo ta w całej swojej rozpaczy myślała o Garenie, który prawdopodobnie bardzo ciężko przyjąłby wiadomość o tym, że jego siostra jest czarodziejką. Choć muszę o tym wspomnieć, że później przy rozwoju fabuły League of Legends oczywiście Garen się o tym dowiaduje, ale w zasadzie nic tutaj nie zrobił, bo miłość do siostry była silniejsza niż poczucie obowiązku. Bohaterka, gdy trochę już się uspokoiła, opuściła swoją samotnię, szła i zamyślona dotarła do posągu Galio, który oczywiście pochłaniał magię, gdyż Galio jest stworzony z petrucytu. Jeżeli w pobliżu była wystarczająca jej ilość, to Kolos oczywiście używał i stawał do walki w obronie Demacjan. Po prawdzie zawsze był żywy i świadomy, tylko magia pozwalała mu nie stać w spoczynku. I tak znamy parę sytuacji, gdzie Kolos rzeczywiście się ruszał. Pierwsza to starcie z wieloma magami bitewnymi, którzy byli bliscy wygrania jednej z demacjańskich bitew kilkaset lat wcześniej. Lecz o tym oczywiście mówiłem wam w materiale Kim jest Galio. Lux podeszła z ciekawością do Galio i zastanawiała się, co Kolos mógłby jej powiedzieć. I tak krążyła, wyobrażając sobie potencjalne scenariusze. Wyobrażała sobie, że Galio prawdopodobnie by ją skarcił albo zrobił coś gorszego jeszcze i dlatego stwierdziła, że warto wyładować swoje emocje. Zaczęła krzyczeć na posąg, by po chwili zaniepokoić się tym, że przecież ktoś może ją usłyszeć. Na szczęście nikogo nie było w pobliżu. I gdy bohaterka spojrzała na Kolosa, zbladła, bo jego oczy zmieniły położenie, skupiając się na młodej czarodziejce. Tak ją to przeraziło, że zaczęła biec i uciekać ile sił w nogach. Tak na marginesie, bo może tego nie widać, Lux jest jedną z najpotężniejszych magów czy osób związanych z magią w całym uniwersum League of Legends. Jeżeli by się tak zastanowić nad w ogóle najpotężniejszą postacią w multiversum League of Legends, to jest to Dark Cosmic Lux. I może nie, że nikt nawet nie mógłby czyścić jej butów, ale pokonać ją byłoby bardzo ciężko. Ale zostawmy multiversum i wróćmy do uniwersum. Ale zobaczcie, moc trzynastoletniej czarodziejki wystarczyła do tego, aby obudzić Galio, aby powołać do życia antymagicznego kolosa. Co jest? Bohaterka biegiem dotarła do rodzinnej posiadłości, gdzie natknęła się na swoją matkę. Trzynastolatka dobrze wiedziała, że ma kłopoty. Augata, czyli matka Lux, oznajmiła, że szkoła zgodziła się nie wydalić młodej Crownguardowej. A córka powiedziała, że prawie to zobaczyli. Oczywiście Augata wiedziała o magicznej przypadłości Lux, wiedziała, że jest coraz gorzej i wiedziała, co zrobić. Według niej Lux wreszcie straci kontrolę nad swoją magią, gdyż już przestaje ją kontrolować i będzie stanowić zagrożenie zarówno dla rodziny, przyjaciół, znajomych, jak i samego królestwa. I ku przerażeniu Lux w posiadłości miał pojawić się zaprzyjaźniony z rodziną tłumiciel, mający podejść do sprawy bardzo dyskretnie.
Miał przyjść rano następnego dnia. Tłumiciel, czyli oczywiście gość, który miał w cudzysłowie pomóc Lux z jej przypadłością. Lux kolejne chwile spędziła na rozmyślaniu, co ją czeka. Hańba? Jasne, ale bała się tortur, słyszała o sproszkowanym petrucycie dodawanym do mikstur, który miał niby pomagać, ale naprawdę wywoływał ogromny ból w magach. Lux jako młoda dziewczyna widziała tylko jedno wyjście. Ucieczkę z domu i spotkanie z Galio, gdyż według plotek Galio mógł wyleczyć z magii. A więc nocą wyruszyła, aby sprawdzić plotki, czy rzeczywiście Kolos ma takie możliwości. Gdy do niego dotarła, nie będąc pewna, czy w ogóle odpowie, poprosiła, aby ją naprawił. Usłyszała głos z wnętrza kolosa, który nazwał ją małą żeńską istotą i to jest moim zdaniem jedno z bardziej pociesznych określeń innego bohatera w League of Legends, choć po angielsku brzmi to jeszcze lepiej.
You, young girl person.
Lux zamiast podrapać, uciekła, krzycząc z przerażenia. Któż by się spodziewał? Sam Galio się tego nie spodziewał, ponieważ obserwował Lux, odkąd była młoda, gdy przybywała na coroczne wycieczki z rodziną. I tutaj dowiadujemy się, że Galio, nawet gdy Lux była niemowlęciem, już odczuwał jej obecność w postaci lekkiego mrowienia pleców. Gdy miała już lat dziesięć, wyczuwał ją z daleka i czuł radość na myśl o jej wizycie. Gdy tak uciekała, Kolos czuł, jak ulatuje z niego życiodajna magia i postanowił za nią pogonić. Bohaterka widziała to i strzeliła w niego promykiem światła. Oczywiście nic mu to nie zrobiło, a poczuł w sobie jeszcze więcej energii. Galio dogonił Lux, ta zakryła twarz przed zagrożeniem, a Kolos poprosił, aby nie odchodziła. Lux na to odpowiedziała, że nie może, bo przecież Kolos ją trzyma. A Galio przeprosił i odstawił ją na ziemię. Lux wreszcie miała się przed kim otworzyć i powiedziała mu, że ucieka z rodzinnego miasta. Galio, choć był stworzony po to, by niszczyć magów, przyznał, że Lux jest pierwszą, którą polubił. Poprosił ją o kolejny promyk światła, lecz Lux była tak zmęczona, że nie dała rady tego zrobić. No, dodaj do tego obecność Galio. I tak bohaterka miała zasnąć, a Galio miał ją ochraniać, ale poprosiła go, żeby odwrócił się, gdyż nie może zasnąć, jak kolos na nią patrzy, czyli po prostu chciała troszeczkę prywatności, jak to sama określiła, ale wykorzystała to i uciekła. W głowie bohaterki stworzył się plan ucieczki, może nie idealny, ale całkiem prosty. Ucieczka do wiosek drwali, gdzie nikt nie powinien jej rozpoznać. I tak Lux podróżowała sobie przez las i po godzinie zmęczona i głodna zaczęła powątpiewać w swój plan. Zdecydowała się oświetlić nieco drogę i po chwili zdała sobie sprawę, że to był błąd. Ktoś złapał Luxannę za szyję, unieruchomił ją, a z lasu wyszła jeszcze dwójka mężczyzn. Ci stwierdzili, że zaprowadzą uciekinierkę ze slumsów dla magów do miejsca, z którego uciekła, czyli ze slumsów. Nie poznali bohaterki i nie ogarnęli tego, że jest szlachcianką.
Choć Lux się wyrywała i nawet uderzyła jednego z oprawców w twarz, i tak nie było ratunku, no chyba że nagle zaczyna dudnić ziemia zwiastująca nadejście wielkiego posągu. Kolos cieszył się, że wreszcie nadeszła pora do walki, a Lux prosiła, aby tego nie robił. Oprawcy szybko uciekli, a Lux ponownie była z Galio. I tak siedzieli i rozmawiali. Bohaterka cieszyła się, że jest wyleczona, jeżeli jest przy Galio. Wyleczona, czytaj, nie mogła użyć swojej magii. Powiedziała, że będzie go od czasu do czasu odwiedzać, lecz Galio przerwał jej, kategorycznie się na to nie zgadzając. Wyjaśnił jej, że jest wyjątkowa i choć dzięki Lux może się poruszać, nie chce niszczyć jej daru. Galio położył Lux na swoim ramieniu i tak udali się z powrotem do miasta. I ta rozmowa miała ogromny wpływ na naszą Luxannę Crownguard. Bohaterka wróciła do domu i zastała tam wściekłą matkę wraz z tłumicielem, ale nie chciała z nim współpracować. Tłumiciel już miał przygotowane mikstury, niby lecznicze oczywiście, natomiast Lux stwierdziła, że nie chce go widzieć i właściwie matka powinna go odesłać. Z kolei ta jeszcze bardziej się wściekła, tłumacząc córce, że gość ryzykował wszystko, aby jej pomóc. Na co Lux wybuchła krzykiem. Spotkanie i rozmowa z Galio zupełnie zmieniły postrzeganie samej siebie. Zmieniły poglądy Lux na własny temat o sto osiemdziesiąt stopni. Zaczęła krzyczeć, że to nie jest żadna choroba ani przypadłość, a coś pięknego i kiedyś udowodni całej Demacji, że tak rzeczywiście jest. A jeżeli ktoś ma z tym problem, to ma bardzo dużego przyjaciela, z którym ten ktoś może porozmawiać, jak ma jakiś problem. Jak widzicie, relacja Lux i Galio jest bardzo interesująca. Z jednej strony czarodziejka z góry skazana na potępienie w antymagicznym społeczeństwie demacjańskim, a z drugiej strony antymagiczny kolos, który ma to społeczeństwo przed magią bronić, a tutaj polubił i zaprzyjaźnił się z czarodziejką. I jeżeli chcielibyśmy wrócić do Cinematica Warriors, choć nie wiemy, co się później stało, bo minęło sporo czasu, Riot mógłby to już w końcu dopowiedzieć, nie sądzicie? To Lux wezwała Galio na pomoc, a ten nie dość, że lubił Lux, to jeszcze uwielbiał walczyć, zatem przybył z ochotą i promień światła wystrzelony przez Lux wystarczył, aby obudzić kilometry dalej stojącego Galio. I widać, że gdy zbliżał się kolos, Sylas stracił całą swoją magię, pomimo ogromnej wiedzy na temat wykorzystywania petrucytu. A Lux wzniosła się w powietrze, gotowa zmieść Sylasa z powierzchni ziemi. I szczerze mówiąc, jest to jeden z najlepszych momentów ze wszystkich lolowych cinematików i mega mnie to ruszyło, jak to pierwszy raz widziałem.
Ba, rusza mnie nawet, jeżeli oglądam to teraz, po praktycznie dwóch latach. Być może również dlatego, że kiedyś naprawdę sporo grałem Lux. Ale na przykład taką Talią czy Sejuani nie gram, a obrazki w najnowszym cinematiku The Call i tak mnie ruszały. Być może zapytacie w takim razie, jak to jest, że przy obecności Galio Lux w Warriorsach mogła po prostu wzbić się i zacząć kastować swojego ulta, tak to powiedzmy. Przecież Sylas też nie jest byle kim. Odpowiem, nie wiemy. Skoro w wieku trzynastu lat Kolos zabierał jej większość mocy, być może w wieku dwudziestu jeden kontroluje ją na tyle i ma jej tyle, że część jej pokładu mocy zasila Galio, a część wykorzystuje do własnych celów. Być może na tyle już kontroluje swoją moc, choć z tego co mi wiadomo, nadal jest to zagadka. I tą tajemnicą zakończymy dzisiejszy materiał. Dzięki za obejrzenie i widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się. Cześć.